Każdy uczestnik spotkania 12-osobowej grupy przyjaciół uścisnął dłoń każdemu z pozostałych członków tej grupy. My musimy obliczyć łączną liczbę wszystkich uścisków dłoni. Żeby to zrobić, to na początku zauważmy, że żeby w ogóle doszło do uścisku dłoni, to musimy mieć dwie osoby. Czyli tak naprawdę nasze zadanie sprowadza się do tego, żeby obliczyć, na ile sposobów można wybrać dwie osoby spośród 12-osobowej grupy. No a na to pytanie bezpośrednio odpowiada symbol Newtona. Dwie osoby spośród 12 można wybrać na 12 na 2 sposoby. No i taki symbol Newtona obliczamy w ten sposób, że jest on równy ułamkowi, który w liczniku ma silnię tej górnej liczby, czyli 12 silnia, podzielić na, a w mianowniku silnię dolnej, czyli 2 silnia razy jeszcze silnię liczby, która jest różnicą tych dwóch liczb, czyli 12 minus 2 to jest 10, czyli razy 10 silnia. To się równa, te dwie silnie, 12 silnia i 10 silnia, skrócą się dosyć mocno, ponieważ 12 silnia to jest iloczyn liczb od 1 do 12, a 10 silnia to jest iloczyn liczb od 1 do 10, czyli 12 silnia moglibyśmy rozpisać w ten sposób, że to jest iloczyn liczb od 1 do 10, czyli 10 silnia razy jeszcze 11 i jeszcze razy 12, to jest 12 silnia. No i dzielimy to, 2 silnia już obliczę, to jest 1 razy 2, czyli po prostu 2 razy, no i 10 silnia przepiszmy bez zmian, ponieważ ona nam się teraz skróci z 10 silnią z licznika. Czyli tak naprawdę mamy w liczniku 11 razy 12, a w mianowniku 2, czyli tą dwunastkę z dwójką jeszcze możemy skrócić. Tutaj zostanie 6, 11 razy 6, czyli będziemy mieli łącznie 66 uścisków dłoni. Jeżeli nie pamiętamy symbolu Newtona, że on właśnie opisuje liczbę sposobów, na jaką można wybrać ileś elementów spośród iluś, no to możemy to zadanie też rozwiązać na przykład w taki sposób, że wybierzemy sobie dwie osoby do naszego uścisku dłoni. No i tak, ponieważ mamy grupę 12-osobową, to pierwszą osobę spośród 12 osób możemy wybrać na 12 sposobów, a potem już kolejną osobę, ponieważ nasza grupa się uszczupliła o jedną osobę, zostało 11 osób do wyboru, no to drugą osobę wybieramy na 11 sposobów. No i teraz tak, tu trzeba uważać, ponieważ ta liczba, którą tutaj otrzymaliśmy, 12 razy 11, jest dużo większa od tej, dokładnie dwa razy większa. I dlaczego? Dlatego, ponieważ przy takim zliczaniu zliczamy każdą parę dwa razy. Na początku, w tym pierwszym losowaniu, pierwszej osoby spośród 12 osób mogliśmy na przykład wylosować Adama, a w drugim losowaniu wylosować Bartka. Ale równie dobrze mogliśmy w pierwszym losowaniu na początku wylosować Bartka, a potem Adama, czyli tak naprawdę Każdą parę, na przykład parę Adam-Bartek losujemy dwa razy, tylko z przestawieniem kolejności osób. Czyli tak zliczając, zliczamy każdą parę dwa razy, czyli żeby otrzymać prawidłowe rozwiązanie do naszego zadania, czyli liczbę uścisków dłoni, tą liczbę par, jaką możemy uzyskać spośród tych 12 osób, no to ten iloczyn 12 razy 11 musielibyśmy tutaj podzielić na 2. No i otrzymujemy dokładnie tą samą liczbę, co z symbolu Newtona. 12 z dwójką skraca się, mamy 6 razy 11, czyli 66, czyli w taki sposób również można było rozwiązać to zadanie. No i jeszcze na przykład inny pomysł, jaki mi przychodzi do głowy na wyliczenie wyniku, jest na przykład taki, że moglibyśmy spróbować sobie tworzyć tą naszą 12-osobową grupę po kolei, to znaczy założyć, że nie pojawiła się nagle znikąd od razu grupa 12 osób, tylko po kolei będą przychodziły kolejne osoby i powiększały tą grupę do 12 osób, no i za każdym razem, gdy będzie dochodziła nowa osoba, będzie się witała ze wszystkimi dotychczasowymi osobami, które już są w tej grupie. W ten sposób stworzymy naszą grupę 12-osobową, no i każda osoba z każdą przywita się dokładnie jeden raz. Na początku przychodzi pierwsza osoba, jeszcze nie ma nikogo, no to ona z nikim się nie wita. Czyli pierwsza osoba wykonuje 0 uścisków dłoni, potem przychodzi druga osoba, no i wita się z tą pierwszą, czyli wykonuje jeden uścisk. Potem przychodzi trzecia osoba i wita się już z dwiema osobami, czyli wykonuje w sumie dwa uściski dłoni. Potem przychodzi osoba czwarta i wita się już z trzema osobami, czyli wykonuje trzy uściski dłoni i tak dalej. Zatem osoba 12, która dołączy do tej grupy, będzie musiała wykonać 11 uścisków dłoni, czyli przywitać się po prostu z 11 osobami, które już są, czyli ostatnia osoba wykonuje 11 uścisków. Czyli tak naprawdę nasza łączna liczba wszystkich uścisków dłoni jest równa sumie liczb od 1 do 11, wszystkich liczb naturalnych, 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej, aż do 11. To 0 tutaj moglibyśmy sobie skreślić, ono nic nie wnosi, tak naprawdę musimy obliczyć sumę liczb naturalnych od 1 do 11, no i to możemy zrobić albo na piechotę, albo zauważyć, że te liczby tworzą ciąg arytmetyczny i skorzystać ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego. Pierwszy wyraz ciągu plus ostatni, czyli 1 plus 11 podzielić na 2 razy liczba wyrazów. Tu mamy oczywiście 11 liczb, czyli razy 11. No i to się równa, otrzymaliśmy dokładnie to samo wyrażenie co poprzednio, 12 razy 11 na 2, no i wiemy już, że to jest 66. Zatem albo w taki sposób, albo taki, albo tak prawie, że na piechotę licząc wszystkie uściski dłoni, dochodzimy do tego, że jest ich łącznie 66, czyli prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A.